Tej randki nie zobaczycie w sanatorium. Ela spotkała się z nim po programie. W Sanatorium Miłości Elżbieta z Goleniowa na pierwszą randkę zaprosiła Bogdana z Australii. W kolejnych odcinkach widać, że para chętnie spędza z sobą czas, co stało się też powodem łez Grażyny z Krzczonowic. Jednak po programie Elżbietę przyłapano na randce z zupełnie innym kuracjuszem. Sanatorium Miłości. Elżbieta była na randce z Bogdanem, ale nie do końca jej się podobało. W Sanatorium Miłości siedem spotkały się wyjątkowo przebojowe osoby. Jedną z nich jest matematyczka Elżbieta z Goleniowa. Kobieta jako pierwsza została kuracjuszką odcinka. Dzięki temu mogła wybrać jednego z panów na randkę. Zdecydowała się zaprosić Bogdana z Australii. Randka na jeziorze się udała, para nawet odtworzyła legendarną scenę z Titanica. Mimo to Ela trochę kręciła nosem na postawę Bogdana, o czym mówiła w rozmowie z Martą Manowską. Sanatorium Miłości. Bogdan zabiega o Elżbietę. Elżbieta z Sanatorium Miłości siedem wpadła jednak w oko Bogdanowi z Australii. W jednym z odcinków kuracjusz zachwalał jej inteligencję. Odrzucił nawet Grażynę z Krzczonowic, która też zaprosiła go na randkę. Jego zachowanie wobec niej było nawet powodem łez Grażyny. Swoją uwagę poświęcił Eli. Czy ta relacja przetrwa po programie? Sanatorium Miłości. Potajemna randka Elżbiety. Nic na to nie wskazuje. Super Express przyłapał Elżbietę z Goleniowa z innym kuracjuszem. Chodzi o Stanisława z Raszyna. Okazuje się, że Ela wybrała się w dość daleką podróż pociągiem, specjalnie na spotkanie z kuracjuszem. Odwiedziła go w rodzinnej miejscowości. Para wybrała się do kawiarni, gdzie Elżbieta wręczyła Stanisławowi babeczkę przyozdobioną świeczką w kształcie cyfry jeden. Czyżby to oznaczało, że Stanisław jest dla niej numerem jeden? Elżbieta i Stanisław z Sanatorium Miłości siedem spędzili miło czas na rozmowie, a potem każde z nich udało się do domu. Nie wiadomo, jak potoczą się ich losy w programie, czy widzowie Sanatorium Miłości zobaczą na ekranie początki ich przyjaźni. A może więź między kuracjuszami powstała już po turnusie w Mikołajkach? Kibicujecie im?